Nie no, szlak mnie jasny trafi. No trzecia, trzecia koszula w tym tygodniu rdzawą wodą zalana. No ja, ja chyba oszaleję. Patrycja!
Zaraz!
Co zaraz? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Jajka gotuję!
Chodź tutaj.
Co?
To się musi skończyć.
Człowieku, jajko się musi gotować trzy minuty. To się musi ściąć. Co ty chcesz się na surowe jajko z salmonellą porywać? Ty masz taki wrażliwy żołądek. Co to za haribo? Co za łóżko wodne? Ja się położę na nim chyba, co? Będzie się działo.
Wolałbym nie.
Ty, ty już nie pamiętasz? Nie pamiętasz? Ty masz tak wrażliwy żołądek. Jedną małą, nieumytą śliweczkę zjadłeś. Takiej biegunki dostajesz, że cię do karetki nie chcieli wpuścić, jak wezwałam.
Bo jak przyjechali, to mi przeszło.
Przestań mnie rozśmieszać, co ci przeszło? Bali się, że mi całą karetkę zapaskudzisz. I ty się, dzieciaku, na jajku z salmonellą porywasz. Weź przestań, ja bym musiała karawan wzywać.
Poczekaj. Niby remont łazienki skończony, tak?
Tak.
Skończony? Skończony. A kran znowu odpadł. Proszę bardzo.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po rozmowie z panem Bogdanem może zrobi jakąś poprawkę.
Poprawkę?
Tak.
Tydzień robił remont, a od półtora roku robi poprawki. Jedyna dobra poprawka, jaką może zrobić, to się stąd wynieść.
Czy ty zwariowałeś? Przecież pan Bogdan nie jest zwykłym majstrem. On z nami mieszka.
Właśnie.
O!
Jezu! Matko jedyna! Co to za hałasy od samego rana, co?
Od rana
Tłumacz się, proszę.
No.
jest jedenasta.
Rzecz, piękny nocnik, pani Patrycjo. Jedenasta? Pani Patrycjo, to lecimy z tym śniadankiem, bo ja potem się jeszcze muszę wy wykąpać, fajeczkę zapalić, prawda?
Koniecznie.
I pomalutku będę musiał się brać do poprawek.
Już idą jajeczka.
Tak.
Stój. Jajeczka nigdzie nie idą. Miejmy to za sobą raz na zawsze. Od dzisiaj naszą współpracę uważam za zakończoną.
Co?
Tak.
Oj, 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 rozpacz, rozpacz, rozpacz.
Widzi pan to? Widzi pan to?
Ja nie wierzę. Znowu się pan na tym wieszał. A mówiłem, żeby nie wyrywać? Mówiłem?
Mówił pan.
No.
Oczywiście. Przecież mówił pan Boguś. Codziennie powtarzał kilka razy, żebyś wszedł do łazienki, oparł się plecami o ścianę, lewą nogą zaparł się o tą zieloną szafkę, od dołu chwycił baterię i prawą ręką odkręcił sobie wodę.
Ale, ale ja chcę stać normalnie przodem i myć sobie ręce.
Proste? Pewnie! To biedne dzieci w Afryce przez całą pustynię człapią, żeby sobie troszkę wody naczerpać z głębin, a tobie się nie chce plecami do ściany stanąć? Wstyd!
Czy ty wiesz, co to znaczy walka z lwem przy wodopoju?
Nie, ale wiem, co znaczy przepychać się z małpą przy zlewie.
Dobra, spokojnie, znajdę jakiś termin, zrobię poprawkę. Póki co musi pan myć zęby przy bidecie.
Super!
Mam myć zęby na kolanach? To może od razu przy bidecie zamontujemy klęcznik.
Klęcznik to najszybciej na październik. Panie, ja mam tyle roboty, że nie wiem, w co ręce włożyć.
Czy ty zwariowałeś? Po co ci klęcznik w łazience?
Boże, tak tylko powiedziałem.
Ty sobie tylko tak mówisz, a potem się dziwisz, że tyle remont trwa?
No ale to ciągle coś wymyśla. A to ciepła woda w kranie, a to klęcznik w łazience.
O! O!
Ja przez to pańskie ujadanie to ja nie wiem, na jakim ja etapie robót jestem.
Ale ja wiem, na jakim pan jest etapie. Dziesięć razy pan poprawia to, co siedem razy poprawiał.
Bo ja ambitny jestem.
Najlepszy w Opolu!
Tak.
Najlepszy!
Tak?
Tak.
Tak? Tak?
Tak.
To niech pan wymieni. Niech pan wymieni chociaż jed, jedną rzecz, która jest zrobiona dobrze.
Uuu, cała lista, czekaj.
To drzwi do sypialni.
O!
To ma być dobrze?
Tak.
Otwierają się do połowy.
Możesz się czaić na panterę.
Dziękuję, pani małpo.
Prze... Przepraszam bardzo, ale jak robiłem poprawkę ostatnio, to sam pan powiedział: dobrze, zostawmy to.
Powiedziałem dobrze, dobrze, zostawmy to, tak powiedziałem.
Człowieku, czy ty zwariowałeś? Jakiś klęcznik w łazience? Drzwi do sypialni kazałeś źle zrobić? To jest jakiś sabotaż. Ty podkładasz ogień i krzyczysz: pali się!
Dobra, dosyć tego. Won z naszego domu, partaczu.
O.
Ale poszło po rurach.
Oj, panie spocony. Partaczu? Od półtora roku nikt tak do mnie nie powiedział.
Jak możesz? Jak możesz gryźć rękę, która ci kafelki prawie równo kładła?
Człowieku, ty masz takie fugi.
Jaka oszczędność na kafla!
Ale spokojnie, pani Patrycjo, nie dajmy się ponieść złym emocjom. Jak to mówią, parszywe kundle ujadają, a karawana jedzie dalej.
Słyszałaś? Nazwał mnie parszywym kundlem.
Ależ ty wszystko do siebie bierzesz.
No, ale to widocznie coś jest na rzeczy. Ale o sobie to ja już nie takie słyszałem.
Jakie?
Na mnie już mówili pan usterka.
Na pan?
Tak, dwie lewe łapy. Ej, nie grzeb, nie grzeb, to moja torebka.
Pakuj się i wynocha. Pakuj się i wynocha, bo wezwę policję.
I jeszcze mnie kundel będzie kolegami straszył.
Dobra, dość! Ty się z nikim i z niczym nie liczysz. A nawet jak coś jest perfekcyjnie przez pana Bogusia zrobione, to ty pójdziesz do łazienki i wyrwiesz kran ze ściany, żeby na twoje wyszło.
Tak.
Spójrzmy prawdzie w oczy. To przez ciebie ten dom jest w ruinie.
Tak? To może ja się powinienem wyprowadzić.
Czasem mi głupi powie coś mądrego.
Proszę bardzo, tam są drzwi.
Tylko ostrożnie na klamkę, bo jest na słowo honoru, nie?
Nie, no ja nie wierzę w to, co słyszę.
Podjąłeś decyzję, to się tego trzymaj. Bądź mężczyzną. Tak będzie lepiej dla domu.
I dziecka.
Spokojnie, nie twoje.